Znikali bez śladu. Oto ich sekret. Gangsterzy z Polski, którzy okradali Niemców, prawdziwa historia. Na początku lat osiemdziesiątych w Niemczech Zachodnich zaczęto odnotowywać serię niezwykle precyzyjnych włamań. Policja była przekonana, że stoi za nimi profesjonalna grupa przestępcza. Jednak prawdziwy szok przyszedł później, gdy okazało się, że sprawcy pochodzą z Polski i za każdym razem znikali bez śladu, jakby rozpływali się w powietrzu. Gang składał się z czterech mężczyzn z Dolnego Śląska. Dwóch było byłymi kierowcami ciężarówek, trzeci mechanikiem, a czwarty dawnym żołnierzem jednostki powietrzno-desantowej. Połączyła ich jedna idea. Szybkie pieniądze i perfekcyjne planowanie. Ich celem były niemieckie magazyny elektroniki, hurtownie sprzętu R T V oraz transporty gotówki. Ich znakiem rozpoznawczym była szybkość, cisza i dokładność. Nigdy nie używali broni, stawiali na logistykę i chłodną kalkulację. Przed każdym skokiem obserwowali cel przez wiele tygodni. Znali rutynę ochrony, godziny dostaw i wszystkie słabe punkty. W Niemczech często udawali pracowników firm kurierskich lub magazynierów, dzięki czemu nikt nie zwracał na nich uwagi. W dzień byli niewidoczni. W nocy nieuchwytni. Najgłośniejszy ich skok miał miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku pod Hamburgiem. W ciągu zaledwie trzynastu minut wynieśli z magazynu elektronikę wartą ponad dwa miliony marek. Policja dotarła na miejsce po kilkunastu minutach, ale gang był już daleko. Tego samego dnia przekroczyli polską granicę, wykorzystując odległe, leśne drogi znane tylko lokalnym mieszkańcom. Ich ciężarówka miała podwójne dno, w którym ukrywano skradziony towar. Niemieccy celnicy nawet nie podejrzewali takiego rozwiązania. Z każdym kolejnym napadem legendy o widmowym gangu z Polski rosły. Niemiecka prasa pisała o nich niemal jak o postaciach z filmu. Znikali szybciej, niż służby były w stanie reagować. W Polsce natomiast opowiadano o nich historię niemal jak o bohaterach ludziach, którzy potrafili przechytrzyć zachodni system zabezpieczeń. Ich działalność zakończyła się dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku i to przypadkiem. Podczas jednej z ucieczek najmłodszy członek grupy stracił panowanie nad samochodem i uderzył w drzewo na polskiej stronie granicy. Milicja zainteresowała się rozbitą ciężarówką, a mężczyzna ciężko ranny nie potrafił konsekwentnie kłamać. Jego zeznania doprowadziły do aresztowania dwóch kolejnych członków gangu. Reszta rozpłynęła się jak zawsze bez śladu. Do dziś nie wiadomo, gdzie ukryli część pieniędzy, ani czy pozostali gangsterzy wrócili kiedyś do normalnego życia. Jedni mówią, że uciekli do Ameryki Południowej, inni, że żyli pod zmienionymi nazwiskami gdzieś w Polsce. Pewne jest jedno. Ich historia stała się legendą, a niemieckie służby do dziś wspominają ich jako jedną z najbardziej nieuchwytnych grup przestępczych w historii.